Dzień dobry, dzień dobry. Zadajmy sobie pytanie, co to jest równanie różniczkowe. O co chodzi z równaniami różniczkowymi i w jaki sposób będziemy też je mogli rozwiązywać. O co w ogóle chodzi w tej tematyce równań różniczkowych. Ta seria, którą ten film otwiera, będzie dotyczyła równań różniczkowych, rozwiązywania równań różniczkowych. Jak z nią pójdzie i jaka będzie jej historia, to zobaczymy, ale lećmy i spróbujmy zobaczyć, co się z tym będzie działo. Żeby mówić w ogóle o równaniach różniczkowych, to musimy sobie powiedzieć w ogóle, co to jest. Mamy równanie różniczkowe, czyli mamy tutaj dwa słowa. Słowo równanie jest nam oczywiście dobrze znane, rozwiązujemy ucząc się w szkole, nawet podstawowe równania liniowe, kwadratowe, potem wielomianowe, trygonometryczne i różne inne. Różniczkowe, słowo trudniejsze, prawda? Słowo, z którym spotykamy się troszeczkę rzadziej, no bo będzie wiązało się z różniczką. Tutaj możemy patrzeć jak na pochodną. Czyli równanie różniczkowe, czyli takie równanie, w której będą różniczki, czyli takie równanie, w którym będą pochodne. I pierwsza sprawa, no skoro mówimy o równaniu różniczkowym, to czego my tutaj będziemy szukali? W momencie, kiedy rozwiązujemy równania kwadratowe, równania liniowe, takie powiedzmy normalne równania, no to nie wiadomo, jest liczba. Uwaga, w równaniach różniczkowych nie wiadomo będzie funkcja. Funkcja, powiedzmy jakaś funkcja x, która będzie funkcją na przykład zmiennej t. Tak będą bardzo często fizycy pisali, tak, osoby związane z fizyką, gdzie x to będzie funkcja położenia, najczęściej zależna od t, czyli od czasu. Matematyk być może bardziej napisze y od x, czyli będziemy funkcję mieli y, która zależy od zmiennej x. I uwaga, nie będziemy x szukali czy t, czyli tej zmiennej niezależnej, bo tak ją nazwiemy, tylko będziemy szukali tej funkcji, czyli tutaj x albo tutaj y. Ja na razie przyjmę tę nomenklaturę, czyli będę pisał w taki sposób, aczkolwiek w niektórych filmach z tej serii będę to specjalnie zamieniał, żebyśmy też mieli tutaj różne spojrzenie na ten temat i mogli popatrzeć na to w różny sposób. Czyli szukamy funkcji x zmiennej t. Czyli szukamy przede wszystkim funkcji, która, uwaga, ma jakąś dziedzinę, czyli powiedzmy ma jakąś dziedzinę, jest nią jakiś tam przedział i ma jakiś zbiór wartości. Ja tutaj będę zakładał, że to będzie zbiór rzeczywistych. Przy czym uwaga, tak nie musi być. To można rozpatrywać szerzej. Przy czym to i to będzie generalnie najczęściej jakiś przedział, powiedzmy od alfa do beta. Uwaga, też może być szerzej, który zawarty jest w zbiorze liczb rzeczywistych, prawda? Czyli mamy funkcję rzeczywistą rzeczywistą, czyli to x to jest jeszcze raz pewna funkcja zmiennej t. No i teraz zobaczcie, no wszystko fajnie, to wiemy już, co będzie nie wiadomo. To teraz czym jest to równanie różniczkowe? Będzie w nim występowała pochodna, czyli przede wszystkim ta funkcja x będzie musiała być funkcją różniczkowalną, czyli będzie musiała istnieć jej pochodna, no ale być może jedna, być może dwie, być może trzecia, czwarta, piąta, szósta, dziesiąta, 150, 2023, prawda? I zobaczcie, równanie różniczkowe pierwszego rzędu, czyli przede wszystkim najpierw weźmy sobie pewną szczególną postać tej definicji, czyli równanie różniczkowe pierwszego rzędu Ten rząd będzie generalnie odpowiadał za to, z którą pochodną mamy tutaj do czynienia, czyli pierwszego rzędu będzie występowała w nim pochodna tylko i wyłącznie pierwszego rzędu. To będzie równanie różniczkowe w postaci x' równa się tam jakieś f od x i t. Czyli to będzie jakaś taka równość, no mamy równanie, czyli jest tutaj znak równa się, jest różniczkowy, jest pochodna, czyli zobaczcie, pochodna funkcji x będzie równa jakiejś wartości funkcji f zmiennej x i zmiennej t. Można ogólniej to napisać, czyli możemy powiedzieć, że równanie różniczkowe pierwszego rzędu to będzie takie określone przez funkcję t, f od duże, tu specjalnie napisałem tutaj duże f od t, x oraz x' równa się 0. Zobaczcie, ta druga postać jest troszeczkę ogólniejsza, no bo tutaj możemy no, x' przez dużo więcej pomnożyć. To niekoniecznie za każdym razem będzie łatwe rozwikłanie tej funkcji. Częściej podajemy to w tej górnej postaci, ale ogólniej mamy tę dolną. Jeżeli chodzi o równanie różniczkowe dowolnego rzędu, czyli że powiedzmy napiszmy to n-tego rzędu, no to będziemy mieli co? F od t, x, x', x druga pochodna i tak aż do x. N tą pochodną oznaczę w taki sposób, równa się 0, prawda? Czyli mamy jakąś funkcję taką, że jak wstawimy tam funkcję x, która jest rozwiązaniem, czyli mamy tx, potem pochodną x, drugą pochodną, trzecią pochodną i tak dalej, dostaniemy pewną równość. Oczywiście funkcja duże f, ona oczywiście też jest pewną funkcją, która ma jakąś dziedzinę, prawda, powiedzmy określona w jakimś zbiorze j o wartościach znowu rzeczywistych. Przy czym funkcja i musi być tak dobrana, że właśnie ją się przede wszystkim da tutaj wstawić. Czyli zobaczcie, jeżeli będziemy mówili o rozwiązaniu równania różniczkowego, to będzie musiała być funkcja, która tam pasuje, czyli spełnia to równanie, ale uwaga, jakby musi być też funkcją, którą wstawić się tam w ogóle da, czyli jest możliwe wstawienie tej funkcji. Co to będzie oznaczało? Zobaczcie, to będzie oznaczało, że jak wezmę jakiekolwiek t, czyli dla każdego t należącego do dziedziny funkcji x, należącego do i, prawda? Jak wezmę taki punkt, wezmę punkt t, x od t, jeżeli będziemy mówili o równaniu różniczkowym pierwszego rzędu, to tu będę miał jeszcze x' od t, prawda? To taki punkt musi być w dziedzinie funkcji duże f, czyli musi należeć do j. No i oczywiście musi być też tak, że f, czyli jeżeli to faktycznie wstawię od t, x od t, x' od t, to faktycznie dla każdego t znowu, czyli tu mamy ten sam kwantyfikator, dla każdego t należącego do i, to faktycznie będzie, tu jeszcze jeden nawias, to faktycznie będzie równe 0. Czyli zobaczcie, mamy jakby takie dwa warunki, czyli to w ogóle Jest rozwiązanie, czyli jak się wstawi, a ten pierwszy warunek mówi, że to się w ogóle da wstawić, czyli dla każdego TSI to będzie w ogóle rozwiązanie. I tutaj oczywiście wszystko zależy od tego, czym jest przedział I, czym jest zbiór I, jakie on ma korelacje ze zbiorem J. Mamy tutaj dużo, dużo, dużo różnych możliwości związanych z tym, w jaki sposób to interpretować, w jaki sposób to też badać, czego będziemy chcieli badać, jakie warunki, często fizyczne, chemiczne, biologiczne będą narzucone, ale tak naprawdę równanie różniczkowe, czyli jakaś taka równość, jakieś takie równanie, gdzie będą występowały pochodne funkcji niewiadomej, czyli przede wszystkim niewiadomą też jest pewna funkcja, której będziemy szukali. Oczywiście w następnych filmikach zapraszam do oglądania całej serii, będziemy bardziej zgłębiali co to jest równanie różniczkowe i przede wszystkim jak to równanie różniczkowe rozwiązywać i o co w tym chodzi. A na razie zapraszam do oglądania wszystkich innych materiałów na tej playliście dotyczącej równań różniczkowych, czy na całym kanale, a także jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, czy subskrybujcie kanał. No i zapraszam do oglądania dalej. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!